Matura z matematyki już pojutrze, a dzisiejsze zadanie dotyczy trygonometrii. Kąt alfa jest ostry oraz cosinus alfa równa się 24 25. Tangens kąta alfa jest równy 7 18, 7 24, 7 25 czy 18 25. To zadanie można zrobić na dwa sposoby, co najmniej. Tu przedstawię ten wynikający z definicji. Narysujmy sobie trójkąt prostokątny i zaznaczmy nasz kąt alfa. Cosinus to z definicji iloraz bliższej przyprostokątnej B do przeciwprostokątnej C. W takim razie B mogłoby na przykład być równe 24, a C 25. Mówię na przykład, ponieważ w zadaniu otwartym nie można by było tak przyjąć, a w zamkniętym można. Skoro w takim razie tutaj jest 25, a tutaj 24, to z twierdzenia Pitagorasa możemy wyliczyć trzeci bok, który nazwiemy A. Podstawiając odpowiednie liczby mamy, czyli dalej, a ta różnica to 49. W takim razie A równa się 7. A skoro tutaj jest 7, to z definicji tangensa, która brzmi A przez B, dostajemy 7 przez 24, czyli 7 24. I taką odpowiedź mamy pod literką B. Drugi sposób na rozwiązanie pokażę w dłuższym filmiku, kto ciekaw niech obejrzy. I zapraszam też na jutrzejszy, ostatni odcinek z cyklu Odliczanie do matury. Do usłyszenia!